No siema, siema mobliki, tu Łukasz Tracker, sorry, że dawno się nie odzywałem, no ale tak jakoś wyszło. Zmieniłem firmę, teraz jeżdżę w GP Trans razem z Przemkiem Y.pl. No i właśnie jestem sobie przed hotelem, sobie spaceruję, kręcę pauzę, weekend znaczy się. No i jeżdżę Manem TGA 18480 w tej najwyższej kabinie, zresztą tutaj stoi, możecie sobie go zobaczyć. No tak on wygląda, nie? Naczepa taka, mam nadzieję, że jeszcze będzie to malowane, bo to nie wygląda za fajnie. Tutaj mają lekkie niedociągnięcia, patrzcie na przykład tutaj. No ale jeszcze zobaczymy. Jadę właśnie ze Szwecji, z kraju, którego nie chciałbym pokaleczyć języka, bo tam było na serio bardzo fajnie. Jedziemy do Katowic. <clears throat> Auto jest kupione w leasingu, stąd rejestracja poznańska. No i tak to mniej więcej wygląda. Bardzo fajne auto. Już nim zrobiłem jakoś 4000 km i spisuje się rewelacyjnie na takie trasy. Znaczy ja nim najdalej właśnie w tej Szwecji byłem, a miałem nim jechać do Liverpoolu, ale zrezygnowałem, powiedziałem, że jadę do Katowic. Właśnie firma ma bazę w Katowicach, w Gdańsku, nie, sorry, w Rzeszowie. Kurde, czekajcie, w Lublinie, w Katowicach i jeszcze w jednej miejscowości. Tylko teraz nie pamiętam jakiej, bym się musiał zapytać w biurze. No właśnie, zapraszam was do Maniora, do środka. No, w środku to tak wygląda właśnie. <clears throat> Nie ma szyberdachu. CB, radio tacho, GPS. No tylko jest jedno łóżko, nie? No i tak to wygląda.
Dobra, ja idę do hotelu, bo jeszcze mi zostały 2 dni, jest dopiero piątek. I się zapowiada wspaniały weekend. Dobra, to by było na razie na tyle. Witam wszystkich, właśnie zostało nam 610 chyba kilometrów do celu. Jedziemy w stronę Berlina. No i potem tam Drezno i na 4. To jest w Maniku 9-biegowa, skrzynia biegów ma 9 biegów. No, ja się wysłowić nie umiem, bo dawno nie nagrywałem nic, no i trudno, tak to jest. Jedziemy w niedzielę wieczorem, jest godzina 20, bo akurat w piątek, ja stałem już w piątek od 12 czy 11. Gdzieś tam zapisane, potem poszukam. No, dawno się nic nie nagrywało, no i się nie wie, co ma się powiedzieć. Naprawdę mi się ten Manik podoba. No to zaraz będziemy mówić. Firma chce zakupić trzy nowe, jak no będzie ich stać, trzy nowe Volvo FH16 te Euro 6 to nowe. Kurwa, co ja pierdolę. Trzy nowe Volvo FH16 Euro 6 te nowe. O, te nowe Volvo, no. Wiecie, o co mi chodzi. Nie wiem, czemu się tak denerwuję, ale mam nadzieję, że mi przejdzie. A na pewno mi przejdzie. No to sobie dzisiaj chyba nockę zrobimy, zresztą 20 to o północy będziemy pauzę kręcić. Chyba zrobię 45 albo 30 minutową, no zresztą jeszcze zobaczymy.
No, to by było na razie tyle. No i jestem na granicy polsko, no niemiecko-polskiej, jeszcze po stronie niemieckiej. No i kręcę 45 minut pauzy. Jeszcze mi zostało 15 minut. Dobra, niech się już z manier pochodzi. Kurwa, ale nudy w tej trasie, ja pierdolę. Następnym razem biorę dziewczynę, nie? Znaczy ja powiem, i tak zjadę do Katowic. No kurwa, ale ruch, ja pierdolę. No tutaj tu nic nie jedzie. Dobra, na szczęście. Ale ten Maniek to jest serio zarąbisty, nie? Już nim zrobiłem 5000 km i normalnie ja w Eutransie jeździłem MP4, nie? I ten MAN jest lepszy 100 razy niż ta MP4. Dziwne, bardzo dziwne. Dobra, ja jeszcze idę zapalić i się do was odezwę i już pojedziemy. Dobra, już jestem. Autko chodzi. To co, jedziemy? Żeby nic nie jechało, o, nic nie jedzie. No i witamy w Polsce. Ceny usług to jedyne 10 zł i 99 groszy.
No i teraz już kurwa byle do Katowic i z Katowic może pojedziemy do Lublina, jak się uda. Przynajmniej byśmy odwiedzili Przemka, o ile już jest w domu. Jakbym miał otworzyć kolejną firmę, to na takich manach. Były 4 albo 3 takie many i to by był koniec. Ale nie otwieram na razie, na razie pracuję w GP Trans i mam to w dupie. Widzieliście, na naczepę mnie zarzuciło? Ja pierdolę, ale ja 20 ton i naczepę zarzuciło, kurwa. Takiego czegoś jeszcze nie było. Dobra, mopiki, nie będę was zanudzał, odezwę się później. Chyba jak już dojadę, no chyba, że jeszcze będzie coś ciekawego, albo coś będę chciał pokazać. No kurwa powiedzieć, ja pierdolę, jak mi się już język plącze. A dopiero 6 godzin. Co dopiero kurwa jak będzie... Ja pierdolę. Dobra. To nie będę was zanudzał na razie. Do celu jeszcze mamy 50 km, już właśnie zjechałem właśnie teraz z autostrady i kierunek Katowice. Teraz tutaj odbijemy w prawo, nie, w lewo, sorry. Zaś znowu mi się język plącze. I na Katowice. Coś mi w tym manie te właśnie kierunkowskazy dziwnie jakoś działają. I na prawo.
Dobra. Udało się. Pamiętajcie, tutaj jest 5 dych, więcej tu kurwa proszę nie jechać. A tutaj już możecie 7 dych jechać. A tutaj się puśćcie tak, że ile fabryka dała, pozwala. A tutaj Sprinterem 140 ostatnio zapieprzałem. Ej, no bo my do kopalni jedziemy. O ja pierdzielę, a ja zapomniałem, że to nie wolno nagrywać. Dobra, ja wyłączam aparat, bo nie chcę, żeby mi go skonfiskowali. Jest wtorek, jest godzina 10 z czymś chyba. No i właśnie kończą mnie ładować takimi właśnie deskami. Nie wiem po jakim cudem oni to na chłodnie dają, no ale dobra, mniejsza o to. Może po prostu bezpiecznie, jeżeli nie potną plandeki pod plandeki. No ale mniejsza o to. Jak dają, to jechać. I lecimy do Szczecina. Trasa ma 500, chyba 550 chyba kilometrów. Ale polecimy przez Łódź. Nie polecę przez Poznań. Nie, znaczy... Tak, ja polecę przez Bydgoszcz. No Łódź, Bydgoszcz, tamte rejony. No i reszta w następnym odcinku.
No i dzięki w ogóle, żeście to zobaczyli lub zobaczycie. Pozdrowienia dla wszystkich, którzy to oglądają, a zwłaszcza dla tej pani. Ta pani wie, o kogo chodzi. No dobra, to by było na tyle. Dzięki, na razie.